Witajcie, tutaj Amelia. Jest godzina szósta trzydzieści pięć, trzeciego kwietnia dwadzieścia pięć. Dzielę się z wami trochę moimi emocjami. Mam poprzestawiany cykl snu i mam bardzo duży problem właśnie często nad, budzę się gdzieś o trzeciej rano, a potem jestem zmęczona bardzo. W każdym razie akurat teraz siedzę i e, robię e, jakieś e, koła kolorów e, moimi akwarelami. Mm. Słuchałam też audycji e, o kompulsywnych zakupach, o kompulsywności w ogóle, bo ten temat też mnie dotyczy. Ale chciałam się podzielić z wami też taką, e, takimi emocjami związanymi z moim życiem e, za granicą e, i e, z poczuciem, nie wiem jak to nazwać, to jest pewnie od, e, odczucie obcości, odrzucenia, wyobcowania, wykluczenia. A te uczucia, które e, potowarzyszyły mi, towarzyszą od, od dawna w moim życiu, ale są sytuacje, które, które to bardziej akcentują. No właśnie, dzisiaj przychodzi do mnie taka koleżanka, ona jest niepełnosprawna na wózku, ona jest terapeutką przez sztukę, ma polskie pochodzenie, jest sympatyczną bardzo osobą, ale bardzo często <clears throat> tutaj żyjąc odczuwam, mam odczucie właśnie tego wykluczenia. Spotykam ludzi w takim centrum kultury, coś w rodzaju osiedlowego centrum kultury. No i tam mam wrażenie, że te osoby jakby tak się zachowują. No niektóre mają, na pewno to są osoby jakoś, nie wiem jak to w potocznym znaczeniu tego słowa można powiedzieć, dziwne, ale one, na przykład myślę tutaj o takiej kobiecie, którą kiedyś zaprosiłam do siebie i tam nie ma takiej wzajemności, nie? Ona, ona mnie po prostu widzi, nie mówi nawet dzień dobry, e, mm, nawet e, nie przywita się, nawet nie zauważy, że tam jestem. No w każdym razie taki strasznie to dziwny, brak kultury pomieszany, e, pomieszany e, z jakimś brakiem zasad, nie wiem.
E, I, e, i właśnie, ym, e, to jest, mm, dla mnie się to wydaje bolesne, bo to boli mnie, tak, dokładnie boli. E, I e, we mnie jest cały czas zasługiwanie na, e, taka potrzeba zasługiwania na to, na uwagę, na, na, e, e, na to, żeby ktoś mnie zauważył, żeby e, zdobyć zaufanie kogoś. Ostatnio też zaprosiłam takiego znajomego z żoną na obiad, dzięki e, e, któremu e, no dużo rzeczy mi bardzo pomógł, ale, ale chcę powiedzieć, że em, to są ludzie, którzy y, pomimo tego, że ja ich, nie wiem, mam takie wrażenie, że ich zaproszę do siebie, to oni mnie do siebie nie zaproszą. E, Ja ich zaprosiłam raz na obiad, na obiad polski, potem zaprosiłam do siebie jakiś tydzień temu, przy, dwa tygodnie temu. I nawet sporo, sporo się wykosztowaliśmy ze znajomym, no bo to i mięso, i, e, i e, kupiliśmy wino, e, i tak dalej, i tak dalej. Ale sama siebie na, na tym łapię, że, e, że mm, jest gdzieś we mnie takie, nawet jeśli wiem racjonalnie, że jak kogoś ma się oczekiwania, a w sumie to takie oczekiwanie wzajemności, no jest chyba normalne, nie? Że kogoś zapraszasz, a potem chciałabyś być też zaproszona. Y, ale y, oczekiwanie, że ktoś zrobi e, e, podobnie, może być bardzo e, potem rozczarowujące, ponieważ e, styl zachowań niektórych ludzi, e, em, styl zachowań niektórych ludzi jest e, taki, a nie inny, a szczególnie właśnie jest inna mentalność i e, ludzie, nie wiem, tak się właśnie zachowują, że nie zapraszają, że nie przyjmują niektórzy, albo że chcą e, jakby podkreślić dystans. E, No w każdym razie, w każdym razie mm, Bardzo to jest dla mnie dziwne z jednej strony, ponieważ e, jeśli ktoś przychodzi do kogoś, a potem nie zaprasza tej osoby, no to można się tak poczuć wykluczonym, jakoś dziwnie potraktowanym, e, że ta osoba do ciebie korzysta z twojego zaproszenia, a jednocześnie e, ciebie nie zaprasza. E, A tak naprawdę to jest takie moim, z mojego punktu widzenia patrzenie z góry na człowieka i trzymanie go na dystans, albo to nie, nie potrafię tego nazwać. E, e, W każdym razie mi to boli. Boli mnie to, wydaje mi się to dziwne. E, Czasami miałabym ochotę zupełnie zmienić swoje życie, to wszystko zostawić i żyć inaczej, być w środowisku bardziej przychylnym, gdzie bym mogła czuć się lepiej, e, może kultura, kraj i tak dalej, inny. No ale czasami e, zmiany radykalne są z różnych przyczyn niemożliwe. Z przyczyn zdrowotnych, materialnych, osobistych. Mm. No właśnie. I to na przykład, że ci ludzie są niby z jednej strony życzliwi, a z drugiej strony cię nie zaproszą do siebie, chociaż korzystają z zaproszenia przez ciebie, no to to mi się wydaje bardzo, bardzo dziwne i nie wiem, e, ale jednocześnie, jednocześnie oczekując, że, że ten ktoś e, jakby cały czas gdzieś za mną jest w tyle głowy, że te osoby zmienią swoją postawę, a one być może tej postawy nie zmienią i e, wyzbycie się oczekiwania e, jest, e, no jest trudne. Nie wiem, jak do tego można dojść. Można się modlić, prosząc siłę wyższą o, o właśnie o to. W każdym razie, w każdym razie chciałabym coś zmienić w tym i to mi nie odpowiada, ta mentalność mi nie odpowiada. E, zupełnie jakoś inaczej chciałabym, żeby to wyglądało, e, ale niestety no, czasami nie da się zmienić czegoś. E, I, a jednocześnie, no, no jakkolwiek by to nazwała w mojej głowie e, polskiej, żeby, że, że, że to jest dziwne, że to jest, e, że tak, że to tak wygląda jak e, jakby tak jak nie powinno wyglądać, że to jest dla mnie obce, że to jest dla mnie dziwne. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, co, co tu więcej e, powiedzieć. W każdym razie W każdym razie tak to wygląda i yy, yy, dla mnie to jest trudne, bo ja bym chciała być też zaproszona przez kogoś. Ja kogoś zapraszam, a potem ta osoba, e, ta osoba e, do siebie mnie nie zaprasza. To jest w ogóle brak kultury, jakiś brak ogłady. Em, nie wiem, tutaj takie osoby m- mieszkają niektóre i, i nie chciałabym mieć zbytnio do czynienia z takimi ludźmi. E, naprawdę z taką mentalnością, z takimi chorymi zachowaniami. E, I bardzo mi to przeszkadza. Ale to też na pewno mnie boli dlatego, że miałam ojca, który y, właśnie w taki sposób okazywał mi y, takie lekceważenie i y, y, tak jak pokazywał mi, y, pamiętam ileś lat temu jakaś moja znajoma odwiedziła, y, przyjechała ze swoim mężem do moich rodziców, to on pokazywał zdjęcia jej, a mi nie pokazywał. Właśnie w taki sposób się zachowywał i takie, takie zachowania są dla mnie dlatego bolesne, między innymi, że, że, mm, że właśnie takie zachowania były u mojego ojca i moja matka to tolerowała. Ona nic z tym nie zmieniała. No właśnie, odczuwam też zmęczenie dzisiaj i e, takie, to takie zmęczenie, takie em, poczucie też zagubienia. Teraz była rocznica też śmierci Jana Pawła drugiego. Trochę wczoraj oglądałam, byłam, podłączyłam się do jakiejś tam grupy dwunastokrokowej. E, no właśnie. Najlepiej nauczyć się nie oczekiwać od ludzi. Ty zapraszasz kogoś, a ta osoba nie odwzajemnia ci. No to po prostu zostawić to tak, jak jest. Także mm, chciałabym to wyrazić tutaj, powiedzieć, że to jest dla mnie bardzo trudne. Także trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Nie wiem, czy macie podobne doświadczenia. Ściskam Was ciepło. Amelia z y, kanału Co czuje babeczka D D A. Proszę o lajki, proszę o subskrypcję. To pomaga rozwijać się mojemu kanałowi. Dziękuję.